Dzień dobry Państwu. Drugi dzień maja 2020 rok. Jedziemy na zachód aglomeracji torontońskiej. To już jest miejscowość Milton. W zasadzie to niedaleko stamtąd są już farmy, pola. Naprawdę zachód, zachód, zachód. Dzisiaj Dzień Polonii, Dzień Flagi. Jedziemy po prostu do polskiej szkoły. Nie ma Polonii bez ciągłości, bez tego, że no, kolejne pokolenia również będą czuły się w jakiś sposób związane z Polską. Bo oczywiście asymilacja jest czymś naturalnym, mówienie w języku kraju, w którym się osiadło, jest czymś naturalnym, więc jakże ważne jest to, żeby nasze dzieci znały język ojców, znały język swojego, jak to się mówiło, starego kraju, no i miały poprzez ten język dostęp do tej kultury, do jakże bogatej europejskiej kultury polskiej. Pani Joanno, dzień dobry, witam.
No, jestem tu po raz pierwszy. Milton, ilu Polaków mieszka w Milton według Pani i ile dzieci tutaj chodzi do Pani szkoły?
Dzień dobry. Cieszę się, że Pan do nas tutaj przybył z Mississaugi do Milton. To jest jedna polska szkoła w Milton. Tutaj się mieści w Queen of Heaven Elementary School. Jesteśmy w tej placówce już 4 lata. No i do naszej szkoły uczęszcza blisko 300 uczniów.
No to całkiem, całkiem spora gromada. A 4 lata, Pani mówi, to 4 lata temu szkoła powstała? Czy...
Nie, szkoła już istnieje 16 lat, tylko że kontrakty ze szkołami mamy podpisane zazwyczaj na 5 lat i co 5 lat zostajemy przeniesieni ze szkoły do szkoły.
Mhm.
Aczkolwiek ostatnim razem zdarzyło się tak, że było nas za dużo i nie mieściliśmy się w tej poprzedniej szkole. Nawet mieliśmy 2 tygodnie przestoju, bo board nie wiedział, gdzie ma nas umieścić. No i dostaliśmy tutaj nowiutką szkołę, w której czujemy się fantastycznie, mamy piękne klasy, cała szkoła jest wspaniała, nauczyciele, którzy tu uczą dzienni, też nie stwarzają nam większych problemów, także bardzo też są, tak, jest mnóstwo uwag, bo wiadomo, bo przychodzą dzieci na sobotnie zajęcia, dotykają, no nie możemy tego uniknąć.
A wcześniej stwarzali? Były takie sytuacje?
To są rzeczy, które nie używają, ale dotykają, czy przełożą, no i z tego czasami robi się problem.
Używają rzeczy, które są ich niejako.
Ale tutaj jest w miarę spokojnie i możemy współpracować z nauczycielami bez żadnych większych przeszkód.
To proszę powiedzieć, no jesteśmy w sobotę, to dzisiaj powinna szkoła być czynna, prawda?
Tak, dzisiaj w sobotę, proszę Państwa, to tutaj na parkingu jest mnóstwo samochodów, mnóstwo dzieci. Wchodzimy tym wejściem tutaj zaraz za mną. Ja tam zawsze jestem od 9:30, witam dzieci, zazwyczaj stoję do godziny 10, bo wiadomo, korki na drogach, nieraz pociąg przejedzie, komuś się przyśnie, bo to wiadomo, sobota, ale zawsze jestem, czekam tu na dzieci i witam ich wszystkich bardzo serdecznie. I teraz przez ten czas już od March Break, bo tak naprawdę ostatnie nasze zajęcia odbyły się tuż przed March Break, no nie widzieliśmy się z naszymi kochanymi uczniami, <laughs> za którymi bardzo tęsknimy.
A czy zajęcia odbywają się w jakiś inny sposób?
Tak, kontaktujemy się z dziećmi, nie, nawet z dziećmi, z rodzicami e-mailowo, bo nie mamy żadnej platformy, board nam nie udostępnił żadnej platformy.
Czyli nie ma jakiejś tam Google School czy czegoś w tym stylu?
Nie, nie mamy tego. Tutaj w Halton Catholic District School Board dzienne szkoły komunikują się na platformie D2L i nie używają tego Google Classroom.
Mhm. Classroom, tak.
To jest nieużywane, niepraktykowane tutaj w tym boardzie. Ale my jako polska szkoła e-mailowo co tydzień wysyłamy dzieciom zajęcia, nagrywamy się, opowiadamy swoje historie z dzieciństwa, przesyłamy im zdjęcia naszych maskotek, które jeszcze są, także w taki sposób przyjazny.
No właśnie, skąd pomysły na ten program nauczania zdalny? No bo jednak to jest zupełnie inna nauka i jakoś... Jak ten program wygląda? Jak się go realizuje?
Bo wie pan co, no, kontynuujemy to, co miałyśmy zaplanowane do końca roku szkolnego, aczkolwiek spotykamy się też z koleżankami Na komunikatorze Zoom, tak, co drugi tydzień, żeby omówić po prostu nasz...
Aha. Ale nie z uczniami, tylko
Nie, nie, tylko z nauczycielkami. Wspólnie omawiamy, jaki jest nasz plan działania na kolejne 2 tygodnie. Omawiamy, dzielimy się pomysłami, bo teraz, jak zapewne Pan i Państwo wiecie, jest mnóstwo wspaniałych pomocy, które można znaleźć w internecie, które są dostępne w tym czasie pandemii na Facebooku, które udostępnia Związek Nauczycielstwa Polskiego, konsulat, nie, nawet tu w Kanadzie, Związek Nauczycielstwa Polskiego w Kanadzie.
w Polsce, tak? Tutaj.
Tam koleżanki rozsyłają, przedstawiają, są organizowane webinaria dla nas, dla nauczycieli polonijnych, z których też nasze panie nauczycielki korzystają. Tak jak wspomniałam, konsulat też przesyła, Wspólnota Polska, mnóstwo też przeróżnych materiałów.
Czyli wreszcie są materiały, bo ja słyszałem lata temu, że właśnie no, dobrze by było, gdyby były.
Wie pan co, to są takie materiały krótkie, to są teraz, które są, przypuszczam, też udostępnione na ten czas, kiedy wiadomo, nie tylko my, ale również w Polsce i na całym świecie Polonia i dzieci w polonijnych szkołach no nie mogą spotykać się z nauczycielami i dlatego przypuszczam, że jest to tak szeroko dostępne również dla nas.
Czy jest jakaś nadzieja, że rok szkolny się zakończy normalnie, czy
No wie pan co, właśnie nawet w tym tygodniu kontaktowałam się z naszym boardem, żeby się dowiedzieć, jak to będzie. Niestety nie mamy odpowiedzi, bo tak jak musimy czekać, też nie wiedzą, czekamy cały czas na decyzje tutaj ontaryjskie.
oni też nie wiedzą?
Kiedy szkoły ruszą, wtedy i my ruszymy. No niestety nie możemy tego przeskoczyć. Aczkolwiek szkoła się kończy 5 czerwca. To będzie, jeżeli wrócimy, to tylko na tą jedną, jedyną sobotę. Nie wiemy też, jak będzie z zapisami na przyszły rok szkolny.
Mhm. O to właśnie chciałem zapytać, no bo chyba szkoła rośnie, tak?
Tak, rośnie, tak z roku na rok nam rośnie, ale też rosną te wszystkie kwalifikacje odgórne, że klasy zostały powiększone ostatnio, także też jest nam to troszkę nie na rękę, ponieważ w naszej szkole, nie wiem, czy wszyscy Państwo wiecie, ale w naszej szkole też są dwie klasy PSL, to jest Polish as a Second Language, dla dzieci, które są z rodzin niepolskojęzycznych, bądź gdzie tylko jeden rodzic mówi po polsku, albo dziadkowie.
Mhm. Mhm.
I wtedy i te klasy są duże, aczkolwiek chcielibyśmy zawsze rozszerzyć ten przedział, znaczy powiększyć ten przedział wiekowy i te dzieci rozrzedzić, bo są dzieci w młodszej klasy od JK do klasy pierwszej i od drugiej do szóstej. Ale te dzieci rosną, także przydałoby się te starsze dzieci rozdzielić, bo wspaniale się uczą, rodzice, dziadkowie wspaniale pomagają. Słyszałam też, że rodzice komunikują się z ich rodzicami mieszkającymi w Polsce, pomagają odrabiać lekcje, co jest wspaniałe. I dlatego myślę, że z tego względu byłoby wspaniale, gdyby te klasy zostały w tym mniejszym, takim do 23 osób, a nie do 26, jak mieliśmy narzucone we wrześniu.
Bo teraz trzeba je będzie jak gdyby przeformatować.
Tak, już musieliśmy to zrobić we wrześniu, co było trudne. Mamy 12 klas w naszej szkole pełnych, także to jest naprawdę duży problem, żeby to potem wszystko tak zrobić, żeby klasy nie były łączone albo jak najmniej łączone.
Mhm.
To proszę jeszcze powiedzieć, czy są dzieci, to znaczy, bo ja słyszałem w Mississaudze, że już jak gdyby drugie albo trzecie pokolenie wychowanków szkoły no idzie posyła dzieci do
No naszych jeszcze nie, bo my jesteśmy relatywnie młodą szkołą.
tutaj nowe osiedla, tak?
Nowe osiedla, ale Polonii w Milton przybywa diametralnie. Ja zaczynając pracę, tak, z Mississaugi i bardzo dużo się buduje, budują się całkowicie nowe osiedla.
Przez to, że ludzie się przenoszą z Mississaugi, przeprowadzają?
Tam w stronę Oakville, jak będzie pan przejeżdżał, to proszę zwrócić uwagę, tam całkowicie nowe osiedle buduje się.
Mhm.
I z tego, co widziałam ostatnio też na Halton Catholic District School Board, mają powstać jeszcze dwie chyba podstawówki, dwie szkoły podstawowe kanadyjskie, co też no, jest takim znakiem, że tych młodych ludzi i tutaj będzie przybywało w Milton, tak.
Mhm. Tak. Coraz więcej. Pani Anno, dzisiaj jest Dzień Polonii, Dzień Flagi.
Tak, Dzień Flagi.
Od jak dawna jest Pani poza Polską?
Ja jestem już w Kanadzie 19 lat.
Mhm.
Tak, tutaj ze szkołą jestem związana 14 lat, także
I co to jest dla Pani? Czy Pani się czuje Polką w Kanadzie, czy Kanadyjką polskiego pochodzenia? To są takie szare strefy.
nie, absolutnie czuję się Polką w 100% polskiego, mieszkającą w Kanadzie, poza Polską.
<laughs> Mhm.
Ja strasznie tęsknię za Polską, zawsze to powtarzam. Mam rodzinę, rodzeństwo w Polsce i bardzo blisko, bardzo blisko jesteśmy ze sobą, także strasznie za nimi tęsknię. No i nasze plany teraz wakacyjne niestety musiały ulec zmianie, ponieważ, no, jak wiemy, loty są odwołane.
No, samoloty <laughs> rzadko latają.
I tak, no i niestety, no i wakacje spędzimy tutaj, chociaż plany mieliśmy już tam zarezerwowane wakacje z rodziną w Polsce, no ale wszystko trzeba zmienić. Miejmy nadzieję, że będziemy zdrowi i spotkamy się tam w Polsce za rok.
Proszę powiedzieć, ile kosztuje emigracja, a co daje emigracja według Pani?
Ach, co kosztuje? No tą rozłąkę z rodziną na pewno.
Mhm.
To jest, kto tego nie przeżył, to na pewno nie będzie wiedział. Chociaż spotykam tutaj ludzi, którzy absolutnie nie tęsknią za Polską, czy tam nie mają może takiej więzi.
Czy nie jest tak, że na emigracji właśnie przez to, że się bardziej tęskni za Polską, jakby tę Polskę się bardziej docenia, <laughs> tak klasycznie, poetycko, że jak się straci, to...
Tak, absolutnie się z panem zgadzam. Tak, docenia się, tęskni się bardzo. Tak, nawet jeszcze jak rodzice moi żyli, bo oboje zmarli w ten sam 3 lata temu, to jakoś tak nawet ta więź do tych rodziców i takie te wszystkie wspomnienia wracają bardziej, aniżeli mieszka się w Polsce. Bo rozmawiając nawet z siostrą, którą mam rok od siebie młodszą, i wracają wspomnieniami tam do dzieciństwa, ona mnóstwo rzeczy nie pamięta. To czasami mnie bardzo dziwi, bo mówię, przecież no, razem to przeżywałyśmy. Ale no widocznie jak ona tam jest, to może też tak nie myśli o tym tak w ten sposób, albo tak często, jak ja o tym myślę. I bardzo tęsknię.
Czy dzieci często jeżdżą do Polski, pani dzieci ze szkoły?
<laughs> Moje własne dzieci.
No, znaczy pani ze szkoły, <laughs> mówię, nie
<laughs> Dzieci z polskiej szkoły jeżdżą bardzo często. Spotykam się praktycznie z dziećmi które jeżdżą co roku tam do dziadków albo na całe lato, czy tam też z rodzicami na parę tygodni. Jeżeli nie pojadą, to też w naszej szkole tutaj organizujemy zajęcia szkoły letniej. Są zajęcia przez cały lipiec. Mamy codziennie od godziny 9 do 11:30. Spotykamy się z dziećmi w letniej polskiej szkole. No to też jest...
Czy w tym roku będzie, czy nie wiadomo?
Tak samo jak z zakończeniem roku była ta sama odpowiedź, że nie wiedzą. Także nie wiemy, ale nie było zapisów, które zazwyczaj są już w kwietniu. Także już jesteśmy troszkę opóźnieni z zapisami. No i nie wiemy, czy właśnie to ruszy.
A powiedziała Pani o tych, a co daje emigracja? To znaczy mówiliśmy o tym, że taką większą...
No, poznajemy mnóstwo, mnóstwo nowych ludzi, inne kultury. Spotykamy się z zewnątrz, tak, na naszą.
Jak gdyby z zewnątrz możemy popatrzeć na naszą.
Możemy też zobaczyć, jak jesteśmy sobie bliscy i jak sobie możemy pomóc, nawet przez taką polską szkołę, gdzie tutaj się spotykamy na świątecznym koncercie bożonarodzeniowym, gdzie przychodzą rodzice, dziadkowie, ciocie i tutaj wszyscy mamy wielki poczęstunek, spędzamy ten czas, rozmawiamy, wymieniamy doświadczenia, ale również uczymy się od siebie, prawda, różnych doświadczeń czy nowych przeżyć.
Jak wygląda współpraca? Pani mówiła, że są materiały z konsulatu, są materiały z Ministerstwa Edukacji, a czy z polskimi szkołami? Czy są jakieś kontakty, że tak powiem, poziome między szkołami w Polsce?
Tak, są. My tutaj, ja też działam, no, jestem członkiem Związku Nauczycielstwa Polskiego. Tutaj kontaktujemy się z koleżankami z zarządu głównego i ja jestem w oddziale Mississauga, tutaj tam z koleżankami ze szkoły Kopernika. No też mamy kontakt, rozmawiamy ze sobą. Wiem, że tam koleżanki teraz korzystają z Google Classroom, co też jest, uważam, dużo łatwiej aniżeli nam. I no, wymieniamy się też, dzwonimy do siebie, rozmawiamy na początku roku szkolnego, o czym masz materiały, też także ze szkołą w Hamilton tam.
A uczniowie między, czy...
Wiem, że spotykają się na konkursach różnego rodzaju organizowanych przez Związek Nauczycielstwa Polskiego.
Aha.
Spotykają się w kościele, na przykład w Maksymilianie, gdzie jest zakończenie ósmych klas. To też w tym roku nie wiemy, jak to wszystko będzie, bo w naszej...
Ale to pani mówi tutaj, a ja pytałem czy z Polską, nie? Z Polską w Polsce.
W Polsce, tak, wie pan co, nawet w tym roku zapisałam naszą szkołę do projektu Szkoła na szóstkę.
Tak.
Weszliśmy we współpracę ze szkołą w Łodzi, gdzie wymieniamy się też doświadczeniami, wysyłaliśmy sobie kartki świąteczne, także myślę, że to wspaniale, żeby tak sobie pokazać, jak pracujemy. No teraz troszkę to ustało, ponieważ no, każdy pracuje zdalnie, chociaż wymieniliśmy się doświadczeniami, no, że my zdalnie i oni zdalnie, tylko że w Polsce to mają o tyle lepiej, bo to jest dzienna szkoła, a my jesteśmy tylko sobotnią, to też to inaczej pracuje, prawda?
No tak. I na koniec, czy jakieś uprzedzenia są, wie pani, uprzedzenia w Polsce, z którymi się pani spotyka, jakieś W stosunku do nas, do Polaków mieszkających poza granicami?
Nie, nie spotkałam się.
Czy myśli Pani, że uda się osiągnąć ten ideał jeden naród ponad granicami, to znaczy, że po prostu jesteśmy Polakami mieszkającymi w różnych miejscach świata i że będziemy z tego czerpać korzyści?
Ja myślę, że tak, bo myślę, że jak najbardziej, bo przecież język polski łączy nas, prawda? Jeżeli my się spotykamy z Polonią z Anglii w Polsce, my przyjeżdżamy z Kanady czy skądkolwiek indziej, bo jak z tego co wiem, też są organizowane kolonie chociażby dla dzieci, prawda? Gdzie przyjeżdżają te dzieci polonijne z całego świata, z Australii, czy właśnie, jak wspomniałam, z Anglii, czy z Francji i z Kanady i tam się spotykają. Co uważam, że jest wspaniałym pomysłem, bo te dzieciaki, przypuszczam, że te, które są anglojęzyczne, o rzeczach, które chcą bardziej dobitniej powiedzieć, rozmawiają po angielsku, w takim języku uniwersalnym, ale w Polsce wiem, że jest na to wielki nacisk i dzieci rozmawiają po polsku, co bardzo im pomaga, bo widząc nawet, kiedy wracają tutaj do Kanady po okresie wakacyjnym, jak ten polski jednak jest ulepszony i bardziej są dzieci elokwentne wracając stamtąd.
Pani Anno, dziękuję bardzo. No i możemy sobie wzajemnie pożyczyć <laughs> dużo właśnie w tych czasach.
Dużo zdrowia przede wszystkim, tak.
No i żeby polskość trwała, bo w końcu jest to piękna kultura i kultura, która daje człowiekowi bardzo dużo w życiu, umacnia.
Tak.
A umacnia fakt, że jesteśmy na tylu kontynentach, w tylu krajach, no, stwarza niesamowitą możliwość, niesamowity potencjał dla nas wszystkich.
Tak.
Wspólnota zawsze jest mocniejsza, jeżeli jest duża.
Tak jest, bo to jeszcze wspominając o wspólnocie, chciałam nawiązać, że w naszej szkole też przecież jest szczep harcerski, który działa. W każdą sobotę po zajęciach lekcyjnych tutaj harcerze przyjeżdżają, mają zbiórki z naszymi dziećmi.
Jak się nazywa? Jak jeszcze?
O, szczep Kresy.
Aha.
Szczep Kresy i oni tutaj przyjeżdżają w każdą sobotę i też wiem, że prowadzą zbiórki
No to jest osobna akcja letnia oczywiście, bo to też myślę, że wiele osób w Polsce, a nawet tutaj nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo jest to harcerstwo tutaj rozwinięte.
rozwinięte, tak jak działa prężnie, tak że tutaj wiem, że harcerki prowadzą zbiórki online, także to też jest na jakiejś platformie, które one się spotykają, bo śledzę też ich przez Facebook, widzę zdjęcia, widzę rzeczy, które wykonują zdalnie, co jest wspaniałym pomysłem.
Aha.
No my też teraz, my też jeszcze poza zajęciami z harcerstwa, tutaj w szkole mamy też zajęcia z plastyki i zajęcia z religii, gdzie nasza katechetka, pani Dorota Ściuk, prowadzi katechezy, łącząc się z Maksymilianem i Kolbe w Mississaudze i tutaj zbiórki katechezy, które się odbywają, przygotowują dzieci do pierwszej Komunii Świętej, co też w tym roku zostało, jak wiemy, odroczone w czasie, nie wiemy przecież jeszcze na jak długo, też czekamy.
Mhm. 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 To miejmy nadzieję, że to wszystko niebawem wróci do normy.
Że chciałam wspomnieć, że tutaj mój młodszy syn gra w drużynie tej polonijnej Lakeshore United i tam trening, tak, piłka nożna i tam dzieci mają treningi organizowane Zdalnie.
Mhm. Piłka nożna, tak? To znaczy każdy u siebie w...
Każdy w swoim domu, tam w basemencie, w piwnicy, czy może wyjść na podwórko, czy na korytarzu w domu są zadawane ćwiczenia.
Aha.
Te dzieci fantastycznie mają zorganizowany czas. To jest 3 razy w tygodniu. Panowie trenerzy fantastyczni, którzy zadają im ćwiczenia, ale wcześniej proszą o przygotowanie rekwizytów, powiedzmy piłki, pachołki, jakieś tam ręczniki i dzieci z tym ćwiczą przez dobrą godzinę.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
I uważam, że to jest fantastyczne i wiem, że też, że pan Polański zachęcał też, żeby tam się do nich zgłaszać dla chętnych, nawet nie tych, którzy są w drużynie, to też mogą ćwiczyć, bo teraz wiadomo, no akurat dzisiaj mamy ładną pogodę i przez ten weekend, ale jak wiemy w tamtym tygodniu, czy do tej pory niestety lało i nie mieliśmy co z dziećmi zrobić i właśnie te ćwiczenia są fantastyczne, także
Lało i było zimno. Czyli można dziecko mieć zajęte w domu przez osobę, która będzie trenowała.
i zdalnie, tak, tak, trenuję, zadają ćwiczenia i też przecież spotykaliśmy się na takim wideo spotkaniu, bo też nie wiemy, kiedy ta piłka ruszy. Wszystko jest opłacone, ligi są opłacone i ci panowie też nie wiedzą, co tak naprawdę dalej będzie, ale chcą, żeby te dzieci jakąś tą formę miały, bo wiadomo, że tak, bo sezon wróci.
Była jakaś kontynuacja.
I też jeden z trenerów, pan Adrian, prowadzi takie zajęcia także indywidualnie i wiem, że jest to chyba Canadian Soccer Projekt, tak się to nazywa.
Mhm, mhm.
I wiem, że też przyjeżdża, można się spotkać tak jak tutaj w parku, 1 na 1 i on tam pokazuje te ćwiczenia i ćwiczy z dziećmi, co uważam, że jest fantastyczne, bo osobiście mojemu <laughs> dziecku bardzo brakuje tego ruchu, chociaż wyrzucamy go na zewnątrz, chodzimy na długie spacery, ale to niestety dzieciom jak najbardziej brakuje świeżego powietrza, kontaktu z rówieśnikami, no a z trenerem to wiadomo, to bardziej posłucha trenera niż mamę czy tatę w domu, prawda?
Bardzo pani dziękuję.
Dziękuję również, wszystkiego dobrego.